Witam wszystkich. BMW F45 218D, czyli dwulitrowy diesel B47 oznaczenie. Wymiana filtra oleju. Filtr oleju znajduje się z tamtej strony. Filtr oleju tutaj gdzieś Wam wrzucę zaraz numer z filtrona i oryginału. I tak, filtr znajduje się tutaj pod tą pokrywą. No, od groma takich wkrętów na ósemeczkę. Odkręcamy wszystko, żeby to ściągnąć. Ściągamy tą całą pokrywę i zaraz pokażemy, co dalej. Tutaj troszeczkę głębiej mamy jeszcze takich na dziesiąteczkę parę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć kołków. To są tylko takie nakrętki właściwie plastikowe, więc delikatnie z nimi, jak je będziecie przykręcać. No i mamy ściągniętą tą osłonę. Od tej strony sobie zaczynamy ściągać, od progu, bo tutaj jest założona nad tą blachę osłonę termiczną. I teraz tak, trzynasteczka trzyma nam filtr. I tu mamy jeszcze taki klips, który trzeba od tyłu odbezpieczyć i będzie można tą obejmę zdjąć. Tam wam na przebitce pokażę, dlaczego akurat tu wyszło ta wymiana filtra. Filtr, jakiś tam zamiennik z filtrona. Takie oznaczenie. Długość się zgadza. Mam nadzieję, że ta końcówka też będzie taka sama. Tutaj widzicie, że jest od dołu jest takie wycięcie, więc to musi wejść w to wycięcie. Ściągamy tą zawleczkę, zrzucamy. Klik w dół, wyciągamy, wkładamy wszystko. Tutaj też rozpinamy, spinamy. I co? No i miejmy nadzieję, tutaj u góry no cieknie z tego niesamowicie, jak jest odpalony. Teraz to tylko kapie, ale to wszystko zalane. Jeszcze będę musiał to trochę poczyścić. No ale przy okazji jeszcze widać oryginalny filtr, ma takie oznaczenia. Więc myślę, że to jest no, oryginalny. I gdyby nie to, że coś się w nim skończyło, coś pękło, to pewnie by jeszcze jeździł kupę lat. <laughs> Dobra, biorę się za wymianę. Jaka ładna fontanna. Filtr pękł. No nic, wybyłem to, spsikałem to jakimś tam APC, jakąś chemią wypłukałem. Ładnie teraz pachnie, trochę przytarłem szmatką. Niech to sobie ścieknie, zakładam osłonę. I co? I to by było tyle. No, filtr się szybko wymienia. Nie ma z tym problemu. Tutaj jeden klips. Tutaj tylko ta sówka uszczelki. Jedna paska uszczelka. Teraz sobie wezmę go, opuszczę, odpalę, zobaczę, czy tu nic nie cieknie już teraz. Więc wszystko jest tak, jak być powinno. Dzięki za oglądanie.